Siemanko, siemanko. Teraz jest trzeci dzień, kiedy jestem w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj jedziemy do Washington. Nie wiem, zobaczyć Kapitol, tam jakieś miejsca, różne pomniki. Poszwędamy się sobie, więc jedziemy z Niną i Carmenem.
Here's your cap.
Yeah. Go to the Capitol?
Huh?
Run.
Yeah.
Yeah.
Take some pictures.
Czyli idziemy teraz najpierw w Kapitol. Tam pochodzimy, może coś nagram w stylu timelapse'a zrobię gdzieś. Albo przy tej od razu iglicy sobie tam nagram. No ale posłuchajcie, tu jest po prostu jakby... No faktycznie w Waszyngtonie nie ma wysokich budynków. Pewnie w Nowym Jorku dopiero będą.
Car, like you know, in supermarket baby hand.
Nina pyta, czy chcemy na hulajnogach pośmigać. Ja mówię, tobie to jest potrzebne? Mi nie.
Śmigać, śmigać.
Pośmigać. Pośmigać to jest pojeździć, poganiać. O, poganiać. Nie, szczerze mówiąc, tak do końca nie wiedziałem, jak się będę czuł w Stanach Zjednoczonych. Ale powiem szczerze, jak jestem w gościach u Carmen i u swojej siostry, czuję się tak, jakbym do Włoch przyjechał do mamy swojej. A jeżeli chodzi już poza dom, to się czuję faktycznie jak w Stanach Zjednoczonych. I to faktycznie czuć na każdym kroku. Wszystko jest duże. Wszystkiego jest dużo. Widać od razu, że ludzie zamożni, ludzie mają pieniądze, ludzie są spokojni o jutrzejszy dzień. No rzecz jasna, tutaj ludzie się walają, porozkładają się. Ja już sobie wyobrażam. One moment. Ja już sobie wyobrażam, co się dzieje tutaj. Co się dzieje tutaj w lato. No pewnie to na całość, co jest dookoła. To tutaj ludzie normalnie odpoczywają.
A что это за памятник на коне вот сидит?
What is the
Это Вашингтон? Horse. Man. How name?
Man on a horse. It's like Lincoln or Washington.
No.
Eighth grade, I probably
Tu jakaś kawaleria. Kurna, jakaś bitwa była, czy co? Kurna, Grant. No, a teraz przy Kapitolu mamy pomnik Jamesowi Garfield. 1831-1881 rok. No to facet 50 lat pożył. Kurczę, już pokazuję. Tak, moment. O, got it. No i taka ciekawostka, że tutaj ludzie chodzą, normalnie na czerwonym świetle. Jeżeli widzą, że po prawej, po lewej stronie nic nie ma, no to chodzą na czerwonym bez problemu. No, siostra mówi, że po prawej i po lewej stronie są muzea lotnictwa, muzea różnego typu. I mówi, że to wszystko za free. W sensie nic nie płacisz, tylko wchodzisz normalnie i zwiedzasz.
No to teraz chcemy kupić wodę. Ty что хочешь здесь покупать?
Bread.
A, prec.
У меня такие болеть живот.
Moja siostra chce kupić precel. No my z Carmen weźmiemy pewnie jakieś coś do picia, no i Carmen, nie wiem, coś też będzie.
Do you have lemon lime by chance?
No sobie idziemy tak alejką właśnie ku Kapitolu. I normalnie ode mnie po lewej stronie mamy kościół. Nie wiem, co to za kościół. Carmen powiedział, że to jest jakieś coś związane z religią. No my już coraz bliżej jesteśmy tej iglicy.
Wait, let's see.
No i tutaj właśnie jest opis tego miejsca. Jaka ciekawostka. Wiecie, co to jest? To jest właśnie z tym monumentem ludzie robią zdjęcie, które zaraz za chwilę i ja zrobię. Oni są tutaj się kładą, tak? <laughs> Kładą nogi na górę i robią zdjęcie, jakby byli.
No teraz opuszczamy ten monument, co zostawiliśmy z tyłu. No i jedziemy na następny monument popatrzeć. Monument Lincolna. Będzie tam. A tam jest White House. Biały Dom. Też chyba trafimy do niego dzisiaj. Zobaczyć. No dobra, jak to się mówi, heavy go. No teraz jesteśmy przy pomniku ofiarom II wojny światowej. A tam jest pokazany Pacyfik. Tam właśnie mamy pokazany Pacyfik, a od strony Pacyfiku, a tutaj od Atlantyk, od strony atlantyckiej. To jest memorial. Te wieńce, każda kolumienka to jest oddzielny stan. Alaska, Philippines, Virgin Islands, South Dakota. To jest po stronie atlantyckiej, po prawej stronie. W sumie stanów jest 50, ale ponoć jakiś stan jeden jest jakby dodawany zawsze. Ich jest w sumie 50, ale mówi się, że jest 51. No i to jest od strony Pacyfiku właśnie pomnik ofiarom.
Это участвуют, это только Штаты Америки.
A,
Видишь, еще есть Филиппины, Коста-Рика, это те, которые помогали в войне тоже.
tak.
Так что
America, Samoa, Guam, all the other territories.
да, это все, кто был на войне, кто помогал.
A, bo chodzi o to, że to tylko nie Stany Zjednoczone walczyli, tylko Europa też pomagała, no wszyscy, cały świat. Puerto Rico, Alaska, Arizona, Oklahoma, Minnesota, Kansas, Louisiana, Mississippi, Alabama, Pensylwania.
Центральная Европа.
O, proszę bardzo, właśnie moja siostra mi podpowiada. Tutaj czerwiec, 6 czerwiec, 44 rok. Właśnie, centralna. Moment.
Centralna Europa. Czyli w sumie to North Africa. To są orły, które trzymają wieniec w łapach. Taki pomnik.
The
No i kolejna informacja. Widzicie te gwiazdy? Bardzo dużo gwiazd jest nałożone na tym pomniku. I właśnie tutaj jest opis, że jedna gwiazda reprezentuje 100 poległych żołnierzy tylko amerykańskich. Więc 4048 gwiazd razy 100, co daje nam 405 tysięcy ludzi poległo.
Потеряла один.
The monument you see.
What?
It reflects the monument in the water. If you stand right there.
Это отзеркаливание воды, короче, оно должно отзеркаливать монумент. Monument?
A, okej. O, to jest kolejna ciekawostka. Właśnie ten basen, basen mówię, no tak, no, można powiedzieć, że to jest mniej więcej basen, no, duży. Właśnie był zbudowany po to, żeby się odbijał obraz z tego monumentu tutaj. Pięknie, pewnie w internecie można znaleźć masę zdjęć. Właśnie sprawdzę to później.
No i to teraz tutaj do środka, jak wyszliśmy, no to jest Abraham Lincoln. No cóż, teraz opuszczamy Lincolna i idziemy w stronę White House. W stronę Białego Domu. Zobaczymy, co tam jest.
It looks stupid. Can I see
No i teraz idziemy, nadal w tym miejscu jesteśmy.
This is so selfish though.
No to zobaczymy zaraz tutaj. Ponoć to jest fajnie. No dobra, to będziemy się zbierać już i pewnie iść do Białego Domu.
Oh, here you go, 59 to 75.
No a
So if you have a loved one, you can actually look up the name here, and it tells you where it is on the wall.
teraz jesteśmy przy takim, powiedzmy, pamiątkowym miejscu, memorial wojny we Wietnamie.
You can find their name.
Vietnam War?
Everybody's name.
Vietnam War?
Mm-hmm. Yeah, basically.
Если у тебя кто-то...
See, yeah. But this shows you of where the areas are.
Все, вот эти документы, если у тебя кто-то тут есть, и ты можешь найти, и они тебе помогают найти их на стене.
So these are all the people that passed. Yeah. And you can find their names and find where they go.
Wojna we Wietnamie się rozpoczęła w 59 i trwała do 75.
The full conflict, yeah.
Okej, to jest kompletnie była wojna w tych latach. A to, ten notatnik tutaj, imię, nazwiska, to ci pomaga znaleźć człowieka, swojego bliskiego, żeby odnaleźć. I need photo. Idę, zrobię zdjęcie amerykańskim żołnierzom. Kurna, to była straszna wojna. Tak szczerze, kiedyś się interesowałem tym. I powiem szczerze, tak... O, zaraz pokażę. Karabina M4. No właśnie, to jest kurna ciężka artyleria. No i właśnie idziemy teraz alejką. To wszyscy umarli, pochowani. Ci, którzy zginęli we Wietnamie, w wojnie wietnamskiej. Proszę bardzo.
Tu są takie napisy, w sensie imię, nazwiska, którzy polegli tutaj w czasie wojny wietnamskiej. O, coraz bardziej. No dobra, okej, ja się wyłączam. W sumie nagrałem już sporawo. Jeszcze Biały Dom, tam nagram parę kawałków. Jak mi się będzie bateria, to z telefonu już wezmę.